Witaj w tej wyjątkowej chwili przeznaczonej tylko dla Ciebie. To czas, by zanurzyć się głęboko we własnym wnętrzu, wsłuchać się w swój oddech i poczuć bicie własnego serca. Czasem w naszym życiu przychodzą dni pełne wątpliwości. Dni, kiedy świat wokół nas wydaje się przygaszony, a my czujemy się bezsilni i niewidoczni. W takich chwilach najważniejsze jest, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy i jaką wielką mamy moc w sobie. W tej medytacji zabiorę Cię w podróż do Twojego serca, gdzie odkryjesz swoją wewnętrzną siłę, wyjątkowość i światło, które w Tobie drzemie. Pozwól sobie przyjąć te słowa. Pozwól, by każdy oddech otwierał Cię na miłość, którą masz w sobie. Przypomnij sobie, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Zamknij swoje oczy. Weź głęboki oddech i poczuj spokój. Spokój, który ogarnia Twoje ciało. Połóż teraz swoją dłoń na swoim sercu. Poczuj, jak bije w środku Ciebie, przypominając Ci o Twojej wewnętrznej sile i wyjątkowości. Właśnie teraz, gdy wątpliwości zdają się przysłaniać Twoją moc, chciałabym, żebyś usłyszała coś bardzo ważnego.
Czasem przychodzi taki dzień w naszym życiu, gdy czujemy się bezsilni, wyczerpani, może nawet niewidoczni i bezwartościowi. To dni, kiedy brakuje nam sił, by iść dalej. Kiedy wątpliwości zdają się przysłaniać naszą wewnętrzną moc. Właśnie wtedy chciałabym, żebyś usłyszała coś bardzo ważnego. Chcę Ci dziś powiedzieć, jak wspaniałą osobą jesteś, jak wyjątkową, pełną siły i pełną światła. W głębi Twojego serca kryje się moc, która potrafi rozświetlić każdy cień, zarówno w Tobie, jak i wokoło Ciebie. Jesteś tutaj, ponieważ jesteś potrzebna. Twoje istnienie ma głęboki sens i sprawia, że świat staje się lepszy dzięki Twojej obecności. Może Twoja droga nie zawsze była łatwa, ale to uczyniło Cię silną, odważną i mądrą. Każdy trud, każda przeszkoda, przez którą przeszłaś, wzmacniały Twoje serce i duszę. I nawet jeśli czasem tego nie widzisz, masz w sobie ogromną siłę. Siłę, która pomoże Ci spełnić każde Twoje marzenie. Masz moc, którą może jeszcze nie odkryłaś w pełni, a która czeka, by Cię wesprzeć. Jesteś jak ten cudny kwiat, który rozwija się w swoim tempie, w pełnym zaufaniu, w zaufaniu do siebie i do swojego rytmu.
W Twoim sercu ukryte jest światło, które rozświetla wszystko, co Cię otacza. Masz w sobie mądrość i wdzięk. Jesteś wyjątkowa w swoim istnieniu i zasługujesz na szczęście, na które tak długo czekałaś. Masz w sobie ogromną, nieograniczoną siłę, by osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Wiesz dlaczego? Bo jesteś nie tylko utalentowana, ale i chroniona. Wszechświat troszczy się o ciebie, prowadzi cię i wspiera na każdym kroku. A twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki. Wyobraź sobie, że w twoim sercu płynie jasne, ciepłe światło. To energia twojej własnej miłości, twojej własnej siły. I to światło jest tam zawsze, przypominając ci, że jesteś warta troski, szacunku, bo zasługujesz na to, co najlepsze. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Uwierz w siebie. Ja w ciebie wierzę. Poczuj swoją moc. Poczuj swoją siłę. Wiesz, że jesteś zdolna osiągnąć wszystko, czego zapragniesz. Masz w sobie siłę, ogromną moc, która pozwoli ci zdobywać każdy szczyt, przekraczać każdą granicę. Idź do przodu z potężną ochroną, którą masz wokół siebie. Z pewnością, że twoje kroki są wspierane i bezpieczne. Jesteś cudowną istotą, jedyną w swoim rodzaju, pełną energii i światła. I niech każdy oddech przypomina ci o twojej wielkości, o twojej cudowności, o twoim pięknie.
Wypełnij swoje serce miłością do siebie, akceptacją, która da Ci siłę. Jesteś istotą pełną światła, której blasku nic nie przyćmi. Możesz osiągnąć wszystko. Wystarczy, że uwierzysz w to, kim naprawdę jesteś. Masz w sobie nie tylko nieskończoną moc, ale i piękno, które zasługuje na podziw. Uwierz w siebie. Otwórz swoje serce na miłość i pozwól sobie być w pełni tą, którą jesteś. Niesamowitą, silną, jedyną w swoim rodzaju. Uwierz, bo świat potrzebuje Twojego światła. Idź do przodu, nie przestawaj, bo przed Tobą jest nowa droga, pełna możliwości i piękna. Poczuj teraz, jak te słowa i energia przenikają Twoje serce i duszę, wypełniając Cię spokojem i siłą. Weź jeszcze kilka głębokich oddechów, pozwalając każdemu z nich rozjaśnić Twoje wnętrze jeszcze bardziej. I powoli zacznij wracać świadomością do swojego ciała, czując stabilność i siłę, którą masz w sobie. Jesteś wyjątkowa, pełna światła. Światła, które nigdy nie gaśnie. I jesteś gotowa, aby zawsze to światło nieść ze sobą. Kiedy będziesz gotowa, możesz delikatnie otworzyć swoje oczy. Idź przez resztę dnia z wdzięcznością dla siebie samej, pamiętając, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze.
Ja wysyłam w Twoją stronę ogrom miłości. Namaste.